Ponad 198 km od Strzelina do Opola. Tegoroczny czwarty etap trasy Tour de Pologne prowadził przez Grodków. Centrum miasta musiało zostać odpowiednio przygotowane na nadjeżdżający peleton.
Myślę, że to była mega promocja dla naszego miasta i dla naszej gminy. Z tego się ogromnie cieszę. A jeszcze jeżeli dodam, że była tutaj lotna premia, co zawsze szczególnie wzbudza ogromne emocje. I jeszcze jak dodam do tego, że pierwsze miejsce zajął Polak i trzeci też był Polak, no to chyba było warto.
Licznie zgromadzeni dopingujący wyczekiwali z niecierpliwością na kolarzy. Przy barierkach obecni byli zarówno kibice pamiętający dawne edycje, jak i ci, dla których był to pierwszy raz z Tour de Pologne na żywo.
Tak szybko jechali, że <laughs> ciężko było ich <laughs> po prostu wyłapać wszystkich, ale bardzo mi się to podobało.
Bardzo fajnie, że mogłam tu przyjść.
Są emocje.
Chcieliśmy pooglądać, zdjęcia porobić. No fajne wspomnienia będą.
My bardzo chcieliśmy po prostu zobaczyć, jako tutaj patrioci, pokibicować Majce i wszystkim naszym reprezentantom Polski. No i po prostu zobaczyć, taka okazja się zdarza. Bardzo fajnie.
To jest emocje, to jest to do końca życia już człowiek, to już może już tego w życiu może nie spotka na tego.
Bardzo ciekawe wydarzenie i nie zdarza się to zbyt często.
Peleton podczas tego etapu powrócił na płaskie tereny. Był to odcinek, na którym ponownie wykazać mogli się sprinterzy. Zadanie zostało jednak utrudnione przez warunki atmosferyczne.
Na takim etapie trzeba być bardzo uważnym, trzeba być z przodu. Taki etap jest bardzo męczący, bo trochę bocznego wiatru, trochę nieuwagi, tak zwany rant kolarski, gdzieś ten peleton się może porwać, może zostać z tyłu, także na pewno jest to etap bardzo wymagający, bardzo taki pełen napięcia. No i myślę, że jeszcze będą próby gdzieś tam rozerwania tego peletonu, bo taki wiatr to aż się prosi, żeby coś z tym peletonem zrobić.
Tour de Pologne to jedno z najważniejszych i najbardziej prestiżowych wydarzeń kolarskich w kraju. Planowanie trasy tegorocznego rajdu rozpoczęto już w poprzednim roku.
Wiedzieliśmy już miejsce startu i mety etapu, no to potem już jak mamy te dwie takie podstawowe informacje, to potem już zaczynamy ustalać trasę, prawda? Żeby też pokazać jakieś najciekawsze miejsca i tak to wygląda. Potem jedziemy, sprawdzamy, czy drogi są ok, no i tak to jest.
Podczas czwartego etapu do wygrania były trzy premie lotne Lotto, a jedna z bram sponsora znajdowała się na grodkowskim rynku. Wszystkie z nich wygrał Patryk Stosz. Zwycięzcą na trasie został jednak Holender Olaf Kooij.